Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem podzielę się z Państwem pewnymi przemyśleniami na temat naszego społeczeństwa. Ma ono wiele problemów, ale wiele z nich wynika moim zdaniem, moim skromnym zdaniem, z takiej unikatowej dość struktury, która ukształtowała się od pełnego średniowiecza przez późne średniowiecze i przez epokę nowożytną. A ta struktura jest unikatowa moim zdaniem nie tylko na tle Europy, ale na tle świata. O co chodzi? Już mówię. No a w epoce późnośredniowiecznej, nowożytnej większość społeczeństw w Europie, ale także i na świecie, z pewnymi tam małymi różnicami, ale można było opisać tak. Chłopstwo najbardziej liczne, mieszczaństwo i no szlachta. Szlachta w Europie, zwłaszcza zachodniej, bardzo nieliczna, 1-2% populacji, mająca wszystkie uprawnienia, zdominowała też stan duchowny i tak dalej, i tak dalej. U nas natomiast chłopstwo najliczniejsze, ale i szlachta 10%, a nawet niektórzy mówią pod kilkanaście w całym kraju, a na Mazowszu do 20%. I jak wiemy, było też dużo gołoty szlacheckiej, która nic nie miała, pracowała i żyła jak chłopi, na przykład opis zaścianku Dobrzyńskich z pana Tadeusza dobrze to mówi, ale mieli dumę szlachecką i nawet herby szlacheckie. Czyli gołota też była, zróżnicowanie materialne szlachty było. Co prawda w teorii byle szlachcic na zagrodzie równy wojewodzie, ale to teoria, ale przynajmniej było takie przekonanie, bardzo demokratyzujące. No i to wiemy i tej szlachty było dużo, no chłopstwa też było dużo, a z mieszczaństwem był od pełnego średniowiecza w zasadzie problem. No, problem jak problem, ale często był to problem polityczny. Byli to przeważnie ludzie pochodzenia niemieckiego, a im dalej idziemy na wschód, jest też z czasem od późnego średniowiecza wzrastający procent ludności żydowskiej. Ale Niemczyzna, tak samo przemysłowcy w Łodzi, oczywiście wszyscy znają żydowskiego poznańskiego, ale duża część przemysłowców łódzkich to byli też z pochodzenia Niemcy. Chociażby w Lalce Bolesława Prusa rodzina Minclów i wdowa Minclowa i tak dalej, i tak dalej. Skądś się to wzięło? Z życia. Przecież pisarze też korzystają z życia. I tutaj należy powiedzieć, że ta Niemczyzna była w polskim mieszczaństwie bardzo mocna. Nawet Łokietek musiał w 1311 roku wyprawić na tamten świat, żeby odzyskać władzę w Krakowie, wójta Alberta, który się z całą Niemczyzną krakowską przeciwko niemu zbuntował, a poznawano Niemca po tym, że nie umiał wymówić słowa soczewica. I odchodził do pana na wieczną wartę. I tutaj mamy takie opowieści, ale pokazuje nam to jedno bardzo ciekawe spostrzeżenie na rzeczywistość. Polskie mieszczaństwo i stan kupiecki przez to był niedorozwinięty, no ale to często mówimy, marksistowscy historycy lubili nad tym ubolewać i mówić, że przez to Polska była tępa, głupia, nie było przemysłu, co jest nadużyciem i nie jest to prawdą, ale to jest temat na inny film. I wracając do tego podziału szlachta i chłopstwo, mamy coś takiego, że upadek I Rzeczypospolitej, co nastąpił ostatecznie w 1795 roku, to zawdzięczamy w dużej mierze magnaterii. To jest prawda, nie da się magnaterii obronić. Ale tej szlachty było tak dużo i tych dworków mniejszych było też bardzo dużo i oni mieli swoje chłopstwo i panowie w tych dworkach oddziaływali na swoje chłopstwo, że nawet pomimo zaborów, dzięki temu ziemiaństwu polskiemu, żeśmy przetrwali, gdyż na tych dworkach przechowała się kultura polska, twórczość literatury polskiej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Właśnie na tych dworkach się to wszystko przechowało, dlatego Galicja straciła dużo podczas rabacji galicyjskiej, bo właśnie wiele tych dworków i członków ich załóg zostało wymordowanych. Ale w innych miejscach i też gdzieniegdzie na ziemiach Małopolski Wschodniej i Zachodniej te domki, te dworki przetrwały i funkcjonowały. I w drugiej połowie XIX wieku wielu tych panów, właśnie tych ziemian, zaczęło edukować swoich chłopów i mówić im, zresztą zgodnie z prawdą, że też są Polakami. I dzięki temu nasz naród przetrwał i jakoś wiedzie sobie swoją egzystencję do dzisiaj. Ale przyszła druga wojna światowa, część ziemiaństwa oczywiście razem z chłopstwem uciekła, a tym bardziej wiedząc, czym jest komunizm, no i głównie uciekli do Stanów Zjednoczonych Ameryki, Kanady, Australii i Brazylii i tam polska kultura i historia kwitła, bo to ludzie zaradni. A i w Wielkiej Brytanii też część uciekła. Ale część tego ziemiaństwa, bardzo duża, została. No, część oczywiście zginęła podczas okupacji, ale większa część została. I komuniści pierwsze co zrobili, wiedząc, jaka jest struktura polskiego społeczeństwa, wywłaścili polskie ziemiaństwo. I ci ludzie spadli od razu w drabinie społecznej jak najniżej się dało, stracili wpływy społeczne i polskie masy zostały poddane procesowi marksizacji, który teraz w wersji neomarksistowskiej trwa do dzisiaj. I problem jest taki, że po Magdalenkowskim 89 roku i tym micie okrągłostołowym, który był tylko przyklepaniem układu po Magdalence, mamy te postkomunistyczne elity, które czasami przegrywają wybory parlamentarne, ale mają wystarczająco dużo pieniędzy, by tym rządom przeszkadzać i na rządy te wydatnie wpływać, a i też często rządzili, jak już mówiłem w ostatnich filmach.
I oni by chcieli, ci postkomuniści typu Szechtery, Sznepfy i te inne, chcieliby robić właśnie za tą polską szlachtę i żeby ten lud, ich właśnie ten ciemny polski według nich lud, słuchał. Najlepiej to zawsze wyrażał już nieświętej pamięci Beniamin Lewartow, czyli Bronisław Geremek, czy pan Szechter, znaczy Michnik, który chciał właśnie od góry narzucić elitę ze swoich postpartyjnych komuszych ziomali temu ciemnemu polskiemu ludowi. No jakoś się nie udało. I mamy teraz ten problem, że po zniszczeniu polskiego ziemiaństwa, czyli takiej warstwy przywódczej intelektualnej narodu, nasz naród jest niejako osierocony, jeśli chodzi o warstwę przywódczą intelektualną, a ci uzurpatorzy, którzy są obecnie i chcieliby uchodzić za elitę i warstwę przywódczą, to naród w większości instynktownie wyczuwa, że to nie są nasi ludzie. I mamy duży, duży problem, gdyż jako naród osierocony bez elity, no, błąkamy się w takim coraz bardziej politycznym i geopolitycznym niebycie. Dlatego, już to mówiłem, będę powtarzał, powinniśmy te pseudo-uzurpacyjne elity narzucone przez Armię Czerwoną na bagnetach Armii Czerwonej przy nam przyniesione i zainstalowane wywłaszczyć, by się wyzwolić i kraj odzyskać. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.